Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj odcinek rozmów przy kawie. Nie będą to na tyle rozkminy, co bardziej rozmowy, ponieważ dzisiaj jeden chyba z bardziej wyczekiwanych odcinków. Opowiadam o wszystkich zwierzakach. Odcinka nie było łatwo nagrać, ponieważ cały czas trzeba gonić Maurycego, o czym opowiem, jak go złapię. I jest jeszcze jeden powód, przez który odcinek był opóźniony, ale o tym opowiem już później, na samym końcu. Także zaczynamy od Raptora. Wow, nie uciekaj. To jest Raptor. Raptor jest bardzo rasowym kotem. Zobaczcie na niego. To jest 100% idealnego kota. Cóż mogę o Raptorze powiedzieć? Raptor jest samcem alfa tego domu. Na pewno jest przewodnikiem stada przede wszystkim. Głównie dlatego, że nie ma tutaj nikogo, kto byłby tak silny, żeby mu się sprzeciwić. Czasem próbuję, ale no niestety dostanę łapą po głowie i tyle. Raptor... Ile ty masz lat? Raptor to 3-letni kot, który zaraz ucieknie, więc nie będę go męczyć, niech ucieka. Raptor jest 3-letnim kotem. Został znaleziony przez mojego tatę przy jego domku na wsi. Pewnego dnia tata po prostu pojechał, jak to ma w zwyczaju, do swojego domku i jak wszedł na podwórko, zobaczył dwa małe kotki. Raptora i jego siostrę. Siostra była rudą kotką, a Raptor był najpiękniejszym możliwym umaszczeniem kota, jakie istnieje. W wielkim skrócie moja siostra zaczęła szukać im obu kotom domu. Dla kotki dom się znalazł u jej kolegi, dla kota dom się nie znalazł. Znalazłem go ja. Mój dom. I przerwę, bo jest Maurycy, więc go przedstawię. Tak, Raptor został zabrany przeze mnie. Przyjechałem po niego mieszkając w Krakowie, z Krakowa. Akurat u mojego taty w stodole właśnie wtedy naprawiałem samochody. Nie dla kogoś, tylko dla siebie. Prowadzę takie... Mam kilka projektów. Powinienem mieć ich dużo mniej, powinny być te samochody skończone, natomiast to jest silniejsze ode mnie. Akurat jechałem naprawiać chyba samochód, którym teraz jeździ moja mama, jeżeli dobrze pamiętam, i bardziej składać go. I wtedy pierwszy raz zobaczyłem Raptora. Raptor był jeszcze malutkim kotkiem, miał przeogromne uszy w porównaniu do wielkości jego głowy. Był bardzo słodki, od samego początku bardzo wygadany kot. Non-stop miauczał, jak coś chciał. Nie potrafił się powstrzymać i miał około 2 miesięcy, jak go wziąłem. Pamiętam jego pierwszy skok na blat w kuchni. Na początku nie był w stanie, bo był za malutki, ale jak pierwszy raz skoczył na ten blat kuchni, to poczułem ogromną dumę i radość i później jego możliwości właśnie tego, jak wysoko potrafi skoczyć, zaczęły mnie lekko przerażać. Kot potrafił się znaleźć na lodówce zabudowanej, która jeszcze ma na sobie szafkę i potrafił się znaleźć na tej szafce dosłownie 2 metry, ponad 2 metry nad ziemią. Był w stanie znaleźć drogę, wskoczyć tam i dla niego to nie był żaden problem. W Krakowie nie mieszkałem cały czas w jednym mieszkaniu, tylko przeprowadziłem się do innego mieszkania i tam Raptor był w stanie znaleźć sposób na wskoczenie na szafę, która ma też ponad 2 metry. Akurat ten sposób dokładnie wiem, jaki był. Jak tylko szukałem jakichś ubrań w szafie, to Raptor wskakiwał po mnie i ze mnie wskakiwał na szafę. Następnie sam stamtąd zeskakiwał na łóżko. Także 1,5-metrowy skok musiał być zrobiony i dla niego to nie był problem. Kot jest naprawdę strasznie zwinny, nawet jak na kota. Bardzo silny i przede wszystkim muszę powiedzieć inteligentny. Raptor naprawdę rozumie bardzo dużo rzeczy. Jak schodzę do piwnicy, żeby dołożyć do pieca i on chce wejść do piwnicy, to nie ma możliwości, żeby go powstrzymać, bo on reaguje dużo wcześniej, jakby on wie, że ja już będę wchodzić. Nie patrzy na to, aż ja podniosę podłogę do góry, wychodząc, ten włas, tylko on już wie, kiedy ja to zrobię, bo słyszy moment, w którym ja zaczynam dotykać włazu, czy wchodzić na drabinę i takie rzeczy i jest w stanie to rozpoznać, także Raptor naprawdę ma w sobie bardzo dobry instynkt. Myślę, że jeżeli byłby dzikim kotem, to odnosiłby ogromne sukcesy. Ten kot jest po prostu wspaniały. Nie wiem, jak to inaczej powiedzieć. Uwielbiam tego kota. Nie chcę powiedzieć, że Raptor jest rozpieszczonym kotem, ponieważ nie ma swojego pokoju, nie ma kociostrady jeszcze, nie ma jakiegoś takiej rolki ogromnej, jak koty mają, żeby pobiegać. Ale staram się jak mogę, żeby zapewnić mu trochę ruchu, trochę zabawy, dobrej jakości jedzenie i czyste kuwety. <laughs> Także myślę, że tyle o Raptorze. Jeżeli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach. Bardzo chętnie opowiem. Uwielbiam rozmawiać o tym kocie. Ciężko mi po pierwsze znaleźć jakiś taki limit tego, co powinienem powiedzieć sam z siebie, a jakie macie pytania. I tyle. Także jeżeli chodzi o Raptora, to jest Kicia, czemu teraz do kuwety? Jeżeli chodzi o Raptora, to tyle. I lecimy dalej. Tu mamy kiciulkę księżniczkę. Prześliczną trikolorkę. To jest Kicia. Kicia jest przepiękną kotką, trikolorką. Kicia jest księżniczką tego domu. Raptor jest przewodnikiem stada, samcem alfa, a Kicia jest naszą księżniczką. Tak naprawdę wszyscy robimy wszystko ku chwale księżniczki. Oj, przepraszam, przepraszam. Wczoraj były obcinane pazury, więc trochę jest ślisko. Teraz historia Kici. Historia Kici jest dosyć skomplikowana. Trochę bardziej niż Raptora. Kicia w wieku 2 lat trafiła do domu mojej mamy, gdzie była strasznie zamkniętą kotką. Tam przez długi czas po prostu siedziała pod łóżkiem i nigdzie nie wychodziła, dopóki moja siostra, którą znacie z kanału, nie zaczęła do niej chodzić do tego pokoju. Jak się wprowadza kota do nowego domu, to powinno się go izolować przez jakiś czas w danym pomieszczeniu. Natomiast Kici nie dało się wypuścić, bo nie chciała. Zaczęła do niej chodzić moja siostra Agnieszka i Kicia wybrała sobie ją jako swojego człowieka. Do tego stopnia, że nikt inny za bardzo nie mógł tego kota dotknąć, pogłaskać. Kicia, najbardziej mi się podobały Kici zachowania typu siedzieliśmy i rozmawialiśmy przy stole w kuchni. Przychodziła Kicia i zaczynała miauczyć na Agnieszkę, co oznaczało idziemy spać. I miauczała, dopóki Agnieszka za nią nie poszła. Jak Agnieszka za nią poszła, to Kicia prowadziła do łóżka. Jeżeli się zatrzymała, to Kicia się odwracała i miauczała. Przewspaniała kotka, naprawdę bardzo trudna jest w nawiązaniu kontaktu, bo jak już była 8-letnią kotką, to moja siostra się przeprowadziła i do Krakowa właśnie, gdzie ja mieszkałem, i żeby na studia i żeby miała bliżej do kotki, do Kici, do księżniczki, To wziąłem ją do siebie, bo tak, żeby mogła mieszkać u mnie, żeby mogły się częściej odwiedzać. I Kicia znowu była odizolowana w osobnym pokoju i zrobiłem jej tam ze stolika, zrobiłem jej taki bunkier, taką bazę. Miała wszystko, co potrzebuje w jednym miejscu, osobną kuwetę, osobne miseczki. Nie wychodziła stamtąd za bardzo. Była bardzo nieśmiała i też dużo czasu zajęło, zanim zaufała mi. Myślę, że około miesiąca takiego chodzenia, spędzania tam czasu z nią, czytania jej książek i trochę ryzykowania. Za każdym razem, jak był stolik, taki typowy kwadratowy stolik z Ikei, nakryty prześcieradłem, pod spodem miała gąbeczki przykryte też prześcieradłem, tak żeby nie leżała na ziemi. I miała zrobione takie wejście trójkątne do namiotu. To za każdym razem, jak się wkładało przez to wejście rękę, to w odpowiedzi było tylko takie tak, Kiciu, o tobie mówię. I w pewnym momencie zaryzykowałem i wsadziłem tam głowę. <laughs> I to był moment przełomowy naszej relacji, bo Kicia nie potraktowała mnie pazurami, zębami, ani syczeniem, tylko dziwnym wzrokiem i milczeniem. I mogłem ją głaskać, ale używając głowy. Ręki jeszcze nie. Jak wsadzałem później z powrotem rękę, to znowu było syczenie. Parę razy takich dziwnych wydarzeń, leżenia sobie tam koło niej i przekonała się do mnie. Zaczęła wchodzić na mnie i jak tam czytałem i pozwalać się dotykać. I ja to naprawdę mam na myśli, że ja czytałem jej, ponieważ siedziałem z książką i czytałem ją na głos. Chciałem, żeby oswoiła się z moim głosem, a nie chciałem gadać jakiś bzdur, żeby nie pomyślała, że jestem głupi. W tej chwili Kicia jest... Jakby Kicia z Raptorem miała taką relację dosyć napiętą. Raptor bardzo chciał po pierwsze zdominować, po drugie pobawić się. Kicia jest bardzo spokojnym kotem. Ona już ma w tej chwili 9 lat. Mówię spokojnym kotem i właśnie zaczyna się rzucać na zabawki. <laughs> Jest niesamowita, naprawdę. I Raptor starał się jak mógł, ale nie mógł się z nią dogadać. Natomiast też było parę przełomowych momentów, kiedy relacja tych dwóch kotów zaczęła być dużo bliższa. Od kotów, które nie mogą spędzić czasu na jednej kanapie, do kotów, które śpią koło siebie.
I to były wizyty u weterynarzy wspólne. Po każdej wizycie koty zupełnie inaczej na siebie reagowały. 3 takie wspólne wizyty były w Krakowie i widać było, jak każda wizyta je do siebie przybliża. Do tego jeszcze przeprowadzka do Częstochowy najpierw, gdzie byłem przez parę dni, mieszkałem u mojego taty i tam przez te, no właściwie to 2 tygodnie, koty były zamknięte w pokoju razem, a później przeprowadzka tutaj na wieś. Oba przejazdy samochodem też bardzo zbliżyły ze sobą Raptora i Kicie. To jest bardzo ciekawe, że takie traumatyczne wydarzenia zbliżają ze sobą te koty. Może dla Kici właśnie takim traumatycznym przeżyciem było, jak wielka głowa weszła do jej namiociku. Nie wiadomo. I to nas zbliżyło ze sobą. W tej chwili mogę wziąć Kicię normalnie na ręce, mogę ją pogłaskać, przytulić i nie ma ona z tym problemu, ani ja. Natomiast do Kicia przez to, że naprawdę trudno jest z nią nawiązać relację jakąś, przez to ta relacja jest bardzo wyjątkowa i każdy chciałby móc pogłaskać Kicię, bo Kicia nie pozwala na to. I to jest trochę taki zakazany owoc. Jeszcze mała, śmieszna historia. Raz byłem odwiedzić moją mamę i siostry w trakcie pory karmienia. I Kicia akurat jadła, więc ją pogłaskałem raz. Drugi zaczęła się wyginać, grzbiet robić i tak jakby pokazywać, że jest zadowolona. Jak trzeci raz ją głaskałem, to się odwróciła, zobaczyła, kim jestem, syknęła, uderzyła mnie w rękę i uciekła. Po czym nasikała na moją czapkę. <laughs> W ogóle same wyjątkowe koty tu mam. I teraz wrócę do opowiadania o Maurycym. Maurycy ma 5 miesięcy z hakiem. Jest małym kotkiem, który jest przepiękny. Jeszcze się uczy, jak być kotem. Zaraz sprawdzimy. Pokazuj zębiska. Pokazuj zębiska, ty potworze mały ty. Jeszcze ma mleczne zęby. Jeszcze mu nie <laughs> wypadły wszystkie mleczne zęby. To jest naprawdę maluszek. Wielkościowo jest taki. Jest przecudownym małym potworem, który nie jest w stanie, jakby nie jesteśmy w stanie do niego podejść i go złapać, W trakcie dnia, natomiast jak tylko się kładziemy w łóżku lub jeżeli siedzimy na kanapie, to Maurycy sam przychodzi i dosłownie nawet nie trzeba go dotknąć. Jak tylko poczuje mieszkami włosów, że już jest ręka człowieka nad nim, zaczyna momentalnie mruczeć. To jest tak bardzo mruczący kot, że się w głowie nie mieści. Natomiast trzeba siedzieć lub leżeć i przychodzi sam. Za bardzo nie przychodzi do człowieka. Znaczy, no, ciężko go złapać. On musi sam przyjść. Maurycy został znaleziony przez mojego kolegę Piotrka, który przywiózł mi na podwórko 3 stare samochody. W poprzednim odcinku, nie, dwa odcinki temu chyba, wrzuciłem fragment nagrania, jak jeden z tych samochodów odjeżdża na złom. Takie było jego przeznaczenie. A w każdym razie Piotrek ma domek w lesie, gdzie przyszła kotka z małymi kociakami. On jako wielki fan kotów zaczął je dokarmiać. Udało mu się oswoić ze sobą Maurycego, wprowadzić go do swojego domu, nauczyć kuwety, pojechać do weterynarza i chciał znaleźć dom dla tego kota. Ja wiedziałem, że moja dziewczyna zawsze chciała mieć swojego kota i że bardzo jej się podobają czarne koty. Maurycy jest czarno-biały, ale wysłałem jej zdjęcie i zapytałem, czy chciałaby tego kota. <laughs> Może trochę za wcześnie, bo jeszcze nie jest moment, w którym może się wprowadzić, natomiast to było bardziej na zasadzie trzeba pomóc Piotrkowi, trzeba pomóc kotu i nam te kilka miesięcy nie zrobi aż takiej różnicy, ponieważ tu nie chodzi o to, że ten kot byłby już za stary później, czy byłby, czy ktoś inny znalazłby mu dom. Chodziło o to, że jeżeli jest ryzyko, że temu kotu domu się nie znajdzie, jeżeli jest ryzyko, że jeżeli dla Piotrka to jest trochę większy kłopot karmić w domku letniskowym koty dodatkowo, to może trzeba mu pomóc i ogarniemy to w ten sposób. Jak moja kobieta się tu przeprowadzi, to będzie już kot na nią czekać. I dlatego zdecydowaliśmy się, żeby go wziąć. Maurycy jest strasznym pieszczochem, ale jest trochę takim jeszcze zbuntowanym nastolatkiem. Jest też psotnikiem. Z racji tego, że te zęby mu wychodzą mleczne, to wszystko chce gryźć. No i gryzie. <laughs> Na szczęście nie ma takiej fazy gryzienia ludzi. Raptor miał i to było bolesne. Ale Maurycy tego nie ma i raczej gryzie rzeczy, biega, skacze, pędzi i Psoci. Typowy kot. Jest naprawdę bardzo fajnym, uroczym kotem. W nocy przychodzi się głaskać, przytulać, spać razem z człowiekiem, a w dzień udaje, że się nie znamy i że musimy ze sobą walczyć. Ciężko mi powiedzieć coś więcej o jego charakterze, bo jeszcze jest małym dzieciakiem. Z racji tego, że jest samcem, myślę, że Raptor będzie mieć idące ze swoją pozycją jako lidera, jako przewodnika tego stada, będzie mieć tutaj wyzwania różne. Natomiast no, to jest natura, tego się nie oszuka i to są koty, które będą musiały znaleźć swoje miejsce w tym stadzie. Także zobaczymy, co z tego będzie. I w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o Maurycego. Także to nie jest mój kot. To jest kot mojej dziewczyny. Kicia nie jest moja, jest mojej siostry. Raptor jest mój. A w tym wszystkim jest jeszcze Tara. I wspominałem na początku, że opóźnienie odcinka wiąże się z tym, że nie mogłem złapać Maurycego, bo jest dzikusem, który musi uciekać i pokazywać, że jest niedostępny dla wszystkich. Tak jest jeszcze jedna sprawa, na którą powiedzmy, że czekałem na zasadzie takiej, że nie chciałem robić, nie wiedziałem, kiedy przyjdzie pewien moment w naszym życiu i nie wiedziałem, kiedy nagrać ten odcinek, a chciałem, żeby to było w jednym odcinku i ten moment przychodzi jutro. I Tarciu, to jest Tara. <laughs> Tara, tu się oprzyj. Nie, nie, no dobra, leż. Tara jest pieskiem, nie kotkiem. I też jest członkiem tego stada. I Tara jest bardzo niegrzecznym pieskiem momentami. Są grzechy Tary, których nigdy nie opowiem w internecie, ponieważ mogłyby sprawić jej i mi kłopoty. <laughs> Tara uważa, że jest wilkiem. Wyje. Ja uważam, że ma w sobie połączenie husky i jakiegoś wilka, ponieważ naprawdę potrafi dawać niesamowite koncerty. Biorąc pod uwagę internety i dostępność takich filmów, godne husky. I teraz o co chodzi? Żegnamy się dzisiaj z Tarą. Jeszcze zobaczycie ją możliwe w następnym odcinku, który będę nagrywać bardziej o domu. Natomiast dzisiaj jest wtorek i to jest ostatni dzień Tary, pełny dzień z nami. Jutro odwożę ją do jej domu. Taruniu, Tarka spędziła z nami, miała z nami spędzić lato, spędziła z nami trochę więcej czasu, ale było naprawdę fajnie. Biegała, pilnowała, szkodziła, psociła, szczekała na kury przez 2 godziny bez przerwy.
Kopała doły, robiła wszystko, co powinien robić pies. No i przede wszystkim się kłóciła. Także z Tarą nie było nudno, że tak powiem. Jest to w ogóle bardzo fajny pies. Też jest to znajda. Także wszystkie cztery zwierzaki w tym domu to są znajdy. Tara została znaleziona przez moją inną siostrę w lesie. Ukradła jej kanapkę. I jakoś tak wyszło, że z złodzieja jedzenia została stałym członkiem rodziny. Tara jakoś pojawiła się w naszej rodzinie, to okazało się, że ma w sobie, nie pamiętam, 8 albo 9 innych stworzeń. I co ciekawe, każdy szczeniak Tary wyglądał inaczej i nikt w życiu by nie powiedział, że to mogą być szczeniaki z jednego miotu. Naprawdę każdy był inny. Też jest pieskiem raczej po przejściach. No nie mamy pojęcia, co się z nią działo wcześniej. Wiemy, że ma jakiś uraz w plecach, w kręgosłupie, co było widać na jednym z odcinków, gdzie mówiłem Wam, że nie jest w stanie chodzić za bardzo. Na szczęście było to jakieś nadwyrężenie i odezwanie się starego urazu właśnie. Nic groźnego po lekach przeszło jej. Jest straszną przylepą. To jest oczywiście coś pozytywnego. Więc gdzie nie pójdę, tam Tara jest za mną. Chodzi po całym podwórku, próbuje wszędzie wejść. Jak wchodzę do ziemianki, Tara też chce wejść do ziemianki. Jak wchodzę do piwnicy, Tara też chce wejść do piwnicy. Jak wchodzę do stodoły, to Tara też chce być w stodole i pilnuje, i chroni, i czuwa. I w tej chwili nawet ma swój fotel z tego samochodu, który z Piotrkiem rozkręciliśmy. Został fotel i Tara sobie na nim siedzi, jak jest w stodole. I będziemy za nią tęsknić. Myślę, że nawet Raptor, gdzie początki tej relacji, bo Kicia z Tarą bez problemu. Maurycy chyba nawet nie wiedział, że to jeszcze jest, że to może być jakieś zagrożenie dla niego. Ale Raptor miał nieciekawe przygody, jakby nie polubili się. A w tej chwili to są zwierzaki, które już mogą się zetknąć nosami, powąchać, przejść koło siebie. Z braku tolerancji przeszła ta relacja do tolerancji i teraz do akceptacji. No i akurat Tara będzie wracać. <laughs> Także dziękujemy Tarze za występowanie w odcinkach. Chcesz coś powiedzieć?
Mam nadzieję, że ten wyczekany odcinek Wam się podobał i widzimy się w następnym odcinku.